Dzień 14 lutego rozpoczynamy w mieście Gdańsk, które dla nas jako Fundacji Rodziny Czepczyńskich jest niezwykle ważne, ponieważ jest to pierwsze miasto w Polsce, które na skalę globalną wprowadziło projekt ABC Ekonomii do swoich 62 przedszkoli.
Naszą ideą, dewizą edukacji w mieście Gdańsku jest przygotowywanie uczniów do życia, a nie tylko do kolejnego etapu edukacji. Oczywiście rozumiemy, że uczeń kończy formalną edukację, zdobywa stopnie, zdaje egzaminy, natomiast dla nas kluczem jest to, aby miał spełnione dobre życie. Żeby to się udało, musi być przygotowany do tego życia również pod względem ekonomicznym. Dlatego też ABC Ekonomii jest dla nas właściwie kluczowym programem, który może przygotować młodego człowieka.
Jest to projekt, który został stworzony przez nauczycieli dla nauczycieli, czyli stworzyliśmy go w taki sposób, aby nauczyciel mógł z pełną satysfakcją prowadzić zajęcia lekcyjne, wykonując obowiązki związane z realizacją podstawy programowej.
Praca z dziećmi daje takie poczucie łatwego wdrożenia pewnych zmian albo rozwiązań, albo samej świadomości na przestrzeń całej rodziny.
Tylko dobra podstawa i dobra edukacja młodych ludzi może być powodem dobrego i prawidłowego rozwoju społeczeństwa.
Od dzisiaj wiemy, że przyszłe decyzje małych gdańszczan za ileś lat będą na pewno bardziej świadome, będą popełniały mniej błędów, będzie mniej zadłużenia w tym pokoleniu, które zostanie objęte tym programem edukacyjnym.
Czepczyński Family Foundation przeznacza 1 euro z każdego egzemplarza sprzedanej książki na rzecz UNICEF-u, na rzecz programów edukacyjnych. To jest niezwykle istotne.
Ufam, że po realizacji tych projektów w mieście Gdańsku uda się zaprosić gminy obszaru metropolitalnego. Będziemy starali się promować te projekty, pokazując efekty działania. Ja jestem w pełni przekonany, że te efekty będą naprawdę wysokie, dobre i że będzie czym się pochwalić, co też myślę, że jako przykład będzie promieniować na inne miasta w Polsce, ale także w Europie, bo projekt zakłada również współpracę z miastami partnerskimi. Mamy tych miast trochę partnerskich w Europie, także mam nadzieję, że będziemy wspólnie to budować, a program jest dostosowany już dzisiaj w 5 językach obcych. Mam nadzieję, że będzie ich więcej.